Część druga. Poprzednio skończyliśmy na funkcjach związanych ze światłami kolorowymi. Teraz, kiedy świeci nam światłem kolorowym, przytrzymujemy, wciskamy i przytrzymujemy przycisk. Przechodzimy na światło białe. W tym momencie pokrętło, które znajduje się tutaj, pełni nam funkcję ustawiania jasności światła, czyli mocy, z jaką świeci nam latarka. Jak widać, przekręcając, podnosimy moc światła. Kiedy moc będzie ustawiona maksymalnie, latarka nam mrugnie w taki sposób. W tym momencie mamy maksymalną moc latarki. Kręcąc sobie powoli w drugą stronę, płynnie zmniejszamy sobie moc światła, tak jak to widać. I w momencie, kiedy znowu dojdziemy do minimum, mamy mrugnięcie. Więc w taki sposób to wygląda. Teraz, kiedy świeci nam się światło białe, jeżeli dwa razy naciśniemy przycisk włączania szybko, włączymy tryb maksymalny. I dwa razy szybko przejdziemy na tryb, który był na początku. Więc tak to wygląda. Sama głowica, tak jak już mówiłem na samym wstępie i poprzednich filmach, jest obrotowa. Możemy ją obracać praktycznie bez ograniczeń, w którą tutaj stronę sobie wymyślimy, zażyczymy i tak dalej. Granicznikiem jest tutaj obudowa, no bo tu już nie przekręcimy dalej, musimy wrócić z powrotem, żeby móc ją przekręcać dalej. Także dość fajna, użytkowa i mocno uniwersalna funkcja tejże latarki. Teraz jeżeli chodzi o samo wyłączanie latarki, możemy latarkę wyłączyć, naciskając jeden raz przycisk. W momencie, kiedy mamy latarkę włączoną i przesuniemy sobie to zabezpieczenie w tryb blokady, czyli tutaj, gdzie mamy kłódkę, w taki sposób latarka, jak widać, również nam zgasła. I w tym momencie, kiedy mamy ustawioną tutaj blokadę, przycisk nie działa, nic się nie dzieje, pokrętło nie działa. Bardzo użyteczna sprawa, kiedy chcemy nosić tą latarkę w kieszeni. Aby latarkę naładować, musimy przesunąć suwadło na maksa do końca. Odsłania nam się port USB. Latarka działa również pod ładowaniem, więc tak naprawdę kiedy podłączymy ją do powerbanka, mamy nieograniczone światło.